Inwestycja w edukację. Towarzystwo Salezjańskie Dom Zakonny pod wezwaniem Świętego Józefa. Podstawowym celem szkoły jest między innymi jak najlepsze przygotowanie uczniów do pracy w zawodzie stolarza. Dużą rolę w tym zakresie spełniają szkolne warsztaty, gdzie uczniowie wcielają w praktykę nabytą wiedzę. Celem szkoły jest też unowocześnienie programu nauczania. Dlatego szkoła zdecydowała się pozyskać środki unijne na rozwój placówki.
Dzięki temu projektowi, projektowi Perspektywy na przyszłość, podnoszenie jakości kształcenia zawodu stolarz w naszych szkołach, uczniowie zdobywają naprawdę podwyższone umiejętności, kompetencje i wchodzą na rynek pracy później naprawdę przygotowani. Mało tego, my przez ten projekt również chcemy zaszczepić w uczniach taką chęć, żeby się dalej kształcili.
Zaproponowane przez projektodawcę wsparcie w ramach projektu w sposób spójny i kompleksowy wspiera podniesienie umiejętności zawodowych oraz uzyskanie kwalifikacji w zawodzie stolarz. Podnosi też atrakcyjność kierunku oraz pozwala przywrócić trochę zapomniany zawód na rynek pracy. Postawienie na rozwój szkoły, jej uczniów i nauczycieli oraz konsekwencja w działaniu przyniosły też nominację do nagrody w tej kategorii.